Witam, ja jestem Sadistic i oto przed wami okazuje się kolejny odcinek naszego programu. W dzisiejszym odcinku ocenimy sobie kanał użytkownika ozik kropka p l. Tło jest skromniutkie, ale ładne. W kolorze zielonym zmniejszyłbym tylko ten napis po lewej stronie, by był bardziej widoczny. Opis kanału, znajduje się w nim prawie wszystko, co powinniśmy wiedzieć, czyli bieżące, zagrajmy w oraz info o sprzęcie. Użytkownik ten nagrywa z Total Overdose. Jest to gra akcji podobna do gier z serii G T A. Znajdziecie u niego też projekt zatytułowany Dolina Oziego. Jak już się pewnie domyślacie, dotyczy on Minecrafta. Zagrajmy na przyszłość to SWAT cztery i Hitman Codename czterdzieści siedem. Jakość filmów jest dla mnie zadowalająca, rzadko spotyka się ściny. Do audio również nie mam zastrzeżeń. Komentarz co, co nowy odcinek staje się coraz lepszy i to widać. Wiadomo, czasami zdarzają się momenty ciszy, ale to normalne na samym początku nagrywania. Moja ocena końcowa to zasłużone siedem na dziesięć. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam Was na następny odcinek. Na razie.